Frekwencja po wznowieniu handlu na Sokólskiej Targowicy rośnie z każdym tygodniem. Zaledwie tydzień temu można było zrobić pierwsze zakupy po ponadmiesięcznym zakazie z powodu pandemii koronawirusa. Dziś widzimy, że coraz śmielej handlarze i mieszkańcy z całego powiatu wychodzą ze swoich domów. Pierwszy majowy rynek oferował o wiele większy wybór towarów. Na każdym rogu Sokólskiej Targowicy można było zobaczyć kwiaty, drzewka, rozsady do ogrodów i różnego rodzaju sadzonki. W sprzedaży były dzisiaj typowo wiosenne warzywa, jak sałata, rzodkiewka, ogórki gruntowe czy młoda kapusta. Jak zawsze o tej porze roku dużym zainteresowaniem gospodyń domowych cieszyły się młode kurki, gęsi i kaczki. Jednak wybierając się na miejskie targowisko, przede wszystkim powinniśmy pamiętać o zachowaniu środków bezpieczeństwa. W związku z obowiązującym reżimem sanitarnym ze względu na pandemię koronawirusa, wszyscy zobowiązani są do zakrywania ust i nosa oraz używania rękawiczek.